Ale strzał. Ale mam pierwszą rybę na kukurydzę i chyba jest to ryba największa. Pierwszy jazik w tym roku. Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem. Mamy nowy rok, 2021, także dzisiaj jest to rozpoczęcie nowego sezonu. Rozpocznę od feedera, delikatny feeder na Wiśle. Ta sama woda, która była jakieś 3 tygodnie temu, natomiast zmieniłem miejsce. Tam, gdzie byłem, jest wszystko obstawione, także zupełnie nie wiem, czego się tutaj spodziewać. Wiem tyle, że jest zdecydowanie płycej, bo już wygruntowałem. Prosta zanęta, G5 wymieszana z odrobiną martwej pinki, kukurydzy, z pieczywem fluo. I to praktycznie tyle. Przypon długi, tak jak ostatnio, metrowy. Do tego haczyk 16 albo 18, już nie pamiętam. Zaczynam od dwóch martwych pinek. Tyle. No jak widzicie, jestem w troszeczkę innym miejscu. Przespacerowałem się jakieś 50 metrów, a to za sprawą tego, że zadzwonił do mnie schab i powiedział, że zwolniło się miejsce, w którym początkowo chciałem łowić. Nie było żadnych brań przez jakieś pół godziny, także długo się nie zastanawiałem. Jestem tutaj, no i jakieś brania są. No i mam pierwsze branie w nowym roku. Na razie takie zrywane, szybkie. I pierwsze branie w nowym roku. Jest pierwsza ryba. I pierwsza rybka sezonu 2021 to krąpik. Lepszy rys niż nic. Jest kolejna ryba. Raczej rybka, ale jest. I znowu krąpik. Tym razem na białego. No. Pierwsza uklejka sezonu, drugi gatunek. Nawet na czerwonego biorą. Złowiliście kiedyś <laughs> dwie ryby na jeden haczyk? <laughs> Pewno nie. Natomiast ja złowiłem jedną rybę w rozpoczęciu sezonu i na haczyk, i na koszyczek. Także niezłe rozpoczęcie. Nie ma nawet tutaj haka. Uwaga. Ja już tutaj mówiłem, że jakąś większą rybę mam, a padła mi ta kamera sportówka. <laughs> Nie zmieniłem baterii. O, taka większa ryba. No i nic, łowimy dalej. Pora na szybki update. Łowię już jakąś godzinę, może półtorej. No i jest naprawdę nieciekawie. Ryby oczywiście biorą, ale jedynie na pinkę białego. Na czerwonego robaka w sumie też są brania, ale biorą cały czas takie same ryby, czyli tej wielkości krąpiki. Czasem jakaś płoteczka się trafi i to tyle. A nie, sorry, jeszcze była jedna kolejka. Po zmianie na kukurydzę kompletny brak brań. No ale w końcu jednego się doczekałem. Ale strzał.
Ale mam pierwszą rybę na kukurydzę i chyba jest to ryba największa w dniu dzisiejszym. No. Nie. Jazik. Pierwszy jazik w tym roku. Taki z 25, ale chociaż poczułem jakąś rybę. Dobra. Płynie. No, także udało się złowić jazika. Pierwszy jaź tego sezonu. Niewymiarowa ryba, taka około 25 cm. No ale oczywiście bardzo cieszy, bo jak na dzisiejszy dzień to naprawdę <laughs> kawał ryby. No jeszcze godzina łowienia i kończymy to rozpoczęcie sezonu. Tutaj, gdzie początkowo rzucałem, no jest dość słabo, same małe ryby, natomiast tam właśnie, tam hen, hen daleko. Tam udało się złowić tego jazika, także próbuję dalej. Tym razem kanapka biały z pinką. No, prawie, że tam, gdzie chciałem. Jak nic się nie będzie działo albo będą drobiazgi, to przerzucam się znowu na kukurydzę. A siatkę wziąłem dzisiaj tą gigantyczną, 4-metrową, także ryby są w doskonałej kondycji. <laughs> Są same maluszki takie. No ale chociaż ta siatka się przewietrzyła, przemoczyła. Będzie śmierdziało w chałupie. <laughs> Coś tam jest. Na pewno krąpik. Jasno, że tak. Jeżeli się tylko założy pinkę, to branie jest momentalnie. Tak jak teraz. I od razu jest ryba. No ale zobaczycie jaka. Ło! I to dzisiaj rekordowa, <laughs> najmniejsza. A jeszcze takich krąpików można nałapać całą masę, ale chyba nie o to chodzi. Ja jeszcze sobie kilka ryb złowię w ten sposób. No i najzwyczajniej w świecie będę się zawijał do domu. I kolejne branie. I zapewne kolejny krąpik. No dokładnie. Tej samej wielkości ryba. No także jeżeli ktoś chce się pobawić z takimi rybkami, no to dzisiaj jest świetny dzień, biorą rewelacyjnie. Co rzut to branie. Próbowałem łowić te większe. Niestety praktycznie nie było żadnych brań na większe przynęty. No a tutaj o, patrzcie, już tam już coś się zainteresowało tą pinką. A zdarzało się też dzisiaj tak, że nawet nie było widać brania, a ryba siedziała. Nie mogę powiedzieć, żeby to było wymarzone rozpoczęcie sezonu. No ale jest, są ryby. Także dzień jak najbardziej udany.
No dobrze, złowię jeszcze jedną rybę i chyba będę kończył tą zabawę. Powoli robi się ciemno. Nikt nic nie łowi. O, zdarzają się jakieś tam krąpie. Jakieś płoteczki widzę, że ktoś tam łowi, ale też bardzo rzadko. Na spławik o dziwo widzę, że troszeczkę większe się trafiają, tak jakby ta ryba stała w toni. No i to jest możliwe. O, już jest, już ciągnie. To od razu branie właśnie w opadzie, jak to delikatnie pada. O. No, chyba próbuję pobić rekord w najmniejszej rybie 2021 roku. Wystarczy tego. Tak jak wspomniałem, kończę łowienie. Chciałoby się rzec, że zawsze lepiej być nad wodą niż w domu czy w pracy. No ale dzisiaj można by polemizować. Rozpadało się, wszystko przemoczone, wszystko zapiaszczone. Ryby nie dopisały. Maluszków można było się włowić do bólu, no ale dużych ryb zabrakło. Niemniej jednak ja jestem szczęśliwy. Udało się rozpocząć sezon, no ale następnym razem zmienię miejscówkę i mam nadzieję, że lepiej połowię. Także jeżeli Wam się podobało, zostawcie pierdoły, czyli lajka, subskrypcję oraz kliknijcie w dzwoneczek, aby być na bieżąco z nowymi produkcjami. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!